Tak naprawdę myślę, że prawdopodobnie rok 25 zostanie uznany za być może najważniejszy rok w historii Tesli. W 2025 r. wprowadzimy kilka nowych produktów. Rok 2025 może zapisać się jako najlepszy rok w historii Tesli, a na horyzoncie pojawi się kilka przełomowych produktów.
A jeśli pogłoski są prawdziwe,
Telefon Tesla Pi jest już głęboko w produkcji masowej i przygotowuje się do zakłócenia branży smartfonów jak nigdy dotąd.
Rosnące ceny telefonów, baterie ledwo wytrzymujące dzień i niekończące się poszukiwania ładowarek sprawiają,
że rynek jest przygotowany na wstrząsy. Doświadczenie Tesli w zakresie innowacji i produkcji na dużą skalę sugeruje,
że to ona może zmienić zasady.
Jeśli telefon Pi spełni oczekiwania,
może na nowo zdefiniować,
czego oczekujemy od naszych urządzeń. Czy chcesz być o krok przed grą? Kliknij subskrybuj i pomóż nam dotrzeć do 22 537 subskrybentów. Ponieważ gdy telefon Pi spadnie, jako pierwszy będziesz chciał otrzymywać wiadomości.
Jeden.
W jaki sposób Tesla zmienia ten telefon w arcydzieło kieszonkowe?
Łączność Starlink. Telefon Tesla Pi może zadebiutować jako pierwszy smartfon z wbudowaną łącznością satelitarną Starlink.
Łącząc się z siecią SpaceX składającą się z ponad 6000 satelitów na niskiej orbicie okołoziemskiej,
aby zapewnić globalny dostęp do internetu bez polegania na tradycyjnych sieciach komórkowych.
Technologia ta może zapewnić prędkość pobierania do 200 MB na sekundę i opóźnienie od 25 do 60 milisekund,
znacznie przekraczając 600 milisekund typowych dla starszych telefonów satelitarnych. Elegancki,
zintegrowany odbiornik umożliwia szybkie połączenie w dowolnym miejscu z bezchmurnym widokiem na niebo,
uwalniając użytkowników od konieczności korzystania z planów operatora,
a gniazdo karty SIM pozostaje dostępne,
co zapewnia elastyczność i uwydatnia nowoczesny,
minimalistyczny wygląd telefonu.
Podróżujący.
Kierowcy ciężarówek i pracownicy zdalni mogą uznać ten telefon za transformację.
Utrzymując łączność w rozległych regionach o słabym sygnale,
takich jak 9,2 miliona kilometrów kwadratowych Sahary lub
2,4 miliona kilometrów kwadratowych Himalajów w 5 krajach.
W Stanach Zjednoczonych,
gdzie 15% obszarów wiejskich na obszarze 3,8 miliona mil kwadratowych nie ma niezawodnych usług komórkowych.
Kierowcy ciężarówek mogli cieszyć się nieprzerwaną nawigacją.
Zdalni pracownicy w odizolowanych miejscach,
takich jak kabiny na Alasce lub stacje na Antarktydzie,
mogą uzyskać dostęp do co najmniej 10 MB na sekundę na potrzeby rozmów wideo. Dzięki satelitom Starlink krążącym 550 km nad Ziemią nie jest wymagana nieporęczna antena.
Dzięki temu,
że do końca 2024 roku
Starlink będzie już obsługiwał ponad 2 miliony użytkowników.
Telefon będzie w stanie usunąć martwe strefy obejmujące obszar 15
milionów mil kwadratowych lądu i 139 milionów mil kwadratowych oceanu,
zapewniając zasięg nawet w promieniu 12 mil morskich od brzegu lub na Pacyfiku o długości 5500 mil.
Opłaty za roaming, które mogą sięgać $10 dziennie lub $3 za megabajt przy przekraczaniu granic.
Takich jak linia między USA a Kanadą o długości 5525 mil.
Mogą zniknąć w przypadku planu ryczałtowego,
wynoszącego od 50 do 100 dolarów miesięcznie za nielimitowaną transmisję danych.
Może to zaoszczędzić setki osób często podróżujących,
oferując płynną i opłacalną łączność na całym świecie. Czy telefon Tesla Pi z wbudowaną łącznością Starlink byłby twoim pierwszym wyborem?
Skomentuj 1.
Jeśli nie możesz się doczekać,
aby się na to przełączyć.
Skomentuj 2.
Jeśli wolisz pozostać przy swoim obecnym telefonie.
Ładowanie energią słoneczną. Telefon Tesla Pi może zawierać zaawansowaną technologię paneli słonecznych Tesli,
umożliwiając ładowanie przy użyciu światła słonecznego przez cienką,
wydajną warstwę słoneczną osadzoną na jego tylnej części.
Ta powierzchnia, prawdopodobnie zajmująca 50 cm2 w oparciu o typowy rozmiar smartfona,
może osiągnąć wydajność od 18 do 20%.
Co jest wartością inspirowaną udoskonaleniami dachów słonecznych Tesli.
W bezpośrednim świetle słonecznym o mocy 1000 W na metr kwadratowy może wygenerować od 1 do 1,5 W mocy,
co wystarczy,
aby dodać 10% ładunku na godzinę do akumulatora o pojemności 4000
mAh i łącznej pojemności 14,8 Wh.
Ten stały dopływ energii może wydłużyć żywotność baterii przez cały dzień, zmniejszając zależność od tradycyjnych metod ładowania.
Dla użytkowników odłączonych od sieci,
wczasowiczów i entuzjastów spędzania czasu na świeżym powietrzu, ta funkcja może okazać się nieoceniona w zdalnych ustawieniach.
W miejscach takich jak Park Narodowy Yosemite,
gdzie w lecie światło słoneczne świeci od 6 do 8 godzin dziennie.
Telefon może zebrać od 6 do 9 Wh, zapewniając od 40% do 60% pełnego naładowania.
Na australijskim buszu, gdzie słońce świeci ponad 3000 godzin rocznie,
może obsługiwać podstawowe funkcje,
takie jak połączenia telefoniczne czy GPS, które zużywają od 0,2 do 0,5 na godzinę,
eliminując potrzebę noszenia nieporęcznej
200-gramowej przenośnej ładowarki.
Taka funkcja może odciążyć turystów pieszych i poszukiwaczy przygód eksplorujących rozległe,
pozbawione dostępu do sieci regiony.
Ładowanie energią słoneczną mogłoby również zwiększyć zrównoważony rozwój.
Typowy smartfon zużywa rocznie od 5 do 7 kWh energii elektrycznej z sieci do ładowania,
wytwarzając od 2,5 do 3,5 kg CO2,
przy średniej w USA wynoszącej 0,5 kg na kilowatogodzinę.
Kompensując 50% tej emisji energią słoneczną,
telefon może zmniejszyć emisję gazów cieplarnianych o
1,25 do 1,75 kg na użytkownika rocznie.
Ultra wydajna bateria. Telefon Tesla Pi może być wyposażony w technologię baterii półprzewodnikowych Tesli, oferującą wyjątkową żywotność baterii dzięki zwiększonej gęstości energii.
Dzięki stałym przewodnikom zastępującym ciekłe elektrolity, bateria może osiągnąć od 6000 do 7000 mAh, zapewniając do 72 godzin użytkowania, w tym przeglądanie przy 300 mA i przesyłanie strumieniowe przy 400 mA w porównaniu do typowych 24 godzin w większości telefonów. Skok ten może wynikać z innowacji Tesli w zakresie akumulatorów do pojazdów elektrycznych, zminiaturyzowanych do zasilania mobilnego. Ogniwa na bazie litu i grafenu o dużej gęstości mogłyby umożliwić szybsze ładowanie i dłuższą żywotność. Przy mocy 60 W telefon może naładować się do 80% w 20-25 minut, czyli dwa razy szybciej niż zwykle, co wynosi 45 minut, i wytrzymać od 1500 do 2000 cykli, po czym spadnie do 80% pojemności, czyli znacznie powyżej zwykłych 500 do 800 cykli. Dzięki mocy 300 Wh na kilogram ogniwa te mogą sprawić, że telefon będzie smukły, a jednocześnie wydajny. Odwrotne ładowanie bezprzewodowe może zamienić telefon w źródło zasilania dla innych urządzeń. Dostarczając 15 W, może naładować wkładki douszne energią 50 mAh w 20 minut lub smartwatch o mocy 300 mAh w ciągu godziny, udostępniając do 2000 mAh bez wysiłku, co jest idealne w sytuacjach awaryjnych lub do dzielenia się energią w podróży. Zoptymalizowany pod kątem ekosystemu Tesli, telefon może bezproblemowo ładować się w pojazdach Tesli. 25-watowa podkładka indukcyjna może ją całkowicie naładować w 40 minut, synchronizując się z oprogramowaniem samochodu, aby uzyskać 10 watów na dystansie 160 km. Przy 2 milionach pojazdów Tesli do 2025 r. Mogłoby to zapewnić pełne naładowanie akumulatora po przejechaniu 500 mil, poprawiając wrażenia z korzystania z Tesli. Czy telefon, który działa 72 godziny na jednym ładowaniu, byłby dla Ciebie przełomem? Tak czy nie? Zostaw komentarz poniżej. Integracja Tesla OS i AI. Telefon Tesla Pi może działać na niestandardowym systemie operacyjnym Tesla, stworzonym z myślą o szybkości, bezpieczeństwie i bezproblemowej łączności z produktami Tesli. Ten oparty na systemie Linux system mógł uruchomić się w czasie krótszym niż 5 sekund, czyli szybciej niż 15-20 sekund w przypadku typowych platform systemów operacyjnych i korzystał z 256-bitowego szyfrowania AES, aby blokować 99,9% zagrożeń złośliwym oprogramowaniem, przewyższając średnią wynoszącą 95% u konkurentów. Dzięki 2 milionom pojazdów Tesli i 50 ładowarek doładowujących do 2025 r. Może synchronizować dane przez sieć 5G z opóźnieniem 10 milisekund, zapewniając płynną integrację. Wbudowany asystent AI może zoptymalizować sterowanie pojazdami Tesli, inteligentną automatyzację domu i przewidywanie potrzeb. Przetwarzając 1000 poleceń głosowych na minutę z 98% dokładnością, może zablokować Model 3 z odległości 80 km lub dostosować 10 urządzeń domowych w 2 sekundy.
Analizując 500 GB danych użytkowników miesięcznie, można sugerować wyruszenie 15 minut wcześniej na 50-kilometrową podróż. Przechytrz 92% dokładności Siri. Ekskluzywne aplikacje Tesli mogą zapewnić monitorowanie pojazdów w czasie rzeczywistym, klimatyzację i poprawki autopilota dla 2,5 miliona właścicieli. Monitoring może pokazać zasięg 305 mil z dokładnością do 1%. Odświeżanie co 10 sekund za pomocą 100 MB na sekundę Starlink. Klimatyzacja może ustawić 72 stopnie Fahrenheita z dokładnością do 0,5 stopnia Fahrenheita w 3 sekundy, podczas gdy autopilot może dostosować następującą odległość od 1 do 7 długości samochodu w mniej niż 3 sekundy i 1 sekundę. Rewolucyjny aparat i wyświetlacz. Telefon Tesla Pi może być wyposażony w system czterech kamer z funkcją nagrywania wideo 8K, możliwością widzenia w nocy i ulepszoną astrofotografią. Może nagrywać w rozdzielczości 8K przy 30 klatkach na sekundę przy 600 MB na minutę, z noktowizorem do 0,1 luxa i astrofotografią łączącą 20 klatek w 10 sekund, aby uzyskać gwiezdne szczegóły. Obrazowanie wspomagane sztuczną inteligencją mogłoby doskonale wykonywać zdjęcia księżyca i gwiazd w wysokiej rozdzielczości. Dzięki 144 bilionom operacji na sekundę, które zapewnia technologia Neuraltech Tesli, może ulepszyć 108 megapikselowe zdjęcie księżyca w 2 sekundy, usuwając kratery o średnicy 1 km lub wyostrzyć 1000 gwiazd w 15-sekundowej ekspozycji, co jest idealne dla entuzjastów. Zaawansowany wyświetlacz microLED może oferować częstotliwość odświeżania 120 Hz, obsługę HDR i wysoką jasność. Przy przekątnej 6,7 cala i rozdzielczości 3200 na 1440 może osiągnąć 515 pikseli na cal i 2000 orzechów, przyćmiewając rywali o 1000 orzechach przy o 20% mniejszym zużyciu energii. HDR10+ i współczynnik kontrastu 1,00 na 1 mogą zapewnić żywe kolory przy 99% DCI-P3. Co byś uchwycił za pomocą tak zaawansowanego systemu kamer? Podziel się z nami swoimi przemyśleniami. Wytrzymała i trwała konstrukcja. Telefon Tesla Pi może zostać zaprojektowany tak, aby wytrzymać ekstremalne warunki, zapewniając odporną na wstrząsy, zarysowania i wodoodporność konstrukcję odpowiednią do wymagających środowisk. Mógłby uzyskać stopień ochrony IP68, umożliwiając zanurzenie w wodzie na głębokość 2 metrów na 30 minut, przekraczając standard 1,5 metra dla większości telefonów z 2025 r. Jednocześnie blokując kurz na poziomie 6,6 w skali IP. Dzięki wzmocnionym krawędziom telefon może wytrzymać upadek na beton z wysokości 1,8 metra, czyli o 30% więcej niż typowy próg 1,2 metra. Jego ekran jest odporny na zarysowania o twardości do 8H i nie dopuszcza do kontaktu z klawiszami lub żwirem, co czyni go niezawodnym wyborem dla użytkowników stojących przed nieprzewidywalnymi wyzwaniami.
Niestandardowy stop Tesli i szkło Gorilla Glass 8 mogą połączyć się, aby zapewnić maksymalną trwałość bez utraty jakości. Stop 10, czerpiąc z egzoszkieletu Cybertrucka, może pochwalić się wytrzymałością na rozciąganie 1000 megapaskalów, czyli znacznie większą niż 700 megapaskalów w przypadku standardowego aluminium, dzięki czemu 150-gramowa rama jest lekka, a jednocześnie wytrzymała jak na urządzenie o przekątnej 6,7 cala. Szkło Gorilla Glass 8, opracowane na podstawie technologii Corning z 2025 r., wytrzymuje 20 upadków z wysokości 1 metra, co stanowi dwukrotnie większą odporność niż wcześniejsze wersje, przepuszczając jednocześnie 92% światła, zapewniając żywy, trwały wyświetlacz, który wytrzymuje codzienne użytkowanie. Zbudowany tak, aby wytrzymać ujemne temperatury, burze piaskowe i silne uderzenia, telefon może spodobać się poszukiwaczom przygód, kierowcom ciężarówek i pracownikom budowlanym w trudnych warunkach. Może działać płynnie w temperaturach od 20 dC do 55 dC, pokrywając 95% globalnego klimatu, w przeciwieństwie do zakresu temperatur od 10 dC do 45 dC w typowych telefonach. Dzięki konstrukcji termicznej inspirowanej Teslą, w burzach piaskowych z cząsteczkami o wielkości 50 mikronów na pustyniach rozciągających się na obszarze 15 milionów mil kwadratowych może uszczelnić 99,9% gruzu. Uderzenie o sile 50 newtonów, takie jak upadek o wadze 5 kg z wysokości 1 metra, może pozostawić go bez szwanku, co idealnie sprawdza się na trasie transportu ciężarowego o długości 5000 mil lub na nierównym górskim szlaku. Czy telefon Tesla Pi Phone może stanowić krok naprzód w stosunku do zwykłej technologii? Telefon Tesla Pi Phone wyróżnia się łącznością satelitarną Starlink, zapewniając globalny dostęp do internetu bez konieczności korzystania z tradycyjnych sieci. Dzięki temu jest idealnym rozwiązaniem dla podróżników, kierowców ciężarówek i pracowników zdalnych. Z kolei Samsung Galaxy S24 i iPhone 16 Pro Max zależą od sieci 5G, która choć jest szybka, nadal wymaga wież komórkowych. Na odległych obszarach jedyną opcją łączności może być telefon Tesla Pi Phone, podczas gdy Samsung i Apple zapewniają silny zasięg w regionach miejskich i podmiejskich. Technologia akumulatorów to kolejna zaleta telefonu Tesla Pi Phone. Dzięki akumulatorom półprzewodnikowym zapewniającym dłuższe użytkowanie i szybkie ładowanie, a także możliwości ładowania energią słoneczną, co zapewnia wyjątkową przewagę poza siecią. Chociaż Samsungi Galaxy S24 i iPhone 16 Pro Max zapewniają standardową w branży żywotność baterii dzięki szybkiemu ładowaniu i opcjom bezprzewodowym, brakuje im funkcji solarnej Tesli. Wreszcie wyświetlacz MicroLED w telefonie Tesla Pi Phone może oferować lepszą wydajność energetyczną i jasność niż ekrany OLED firm Samsung i Apple, jednocześnie skupiając się bardziej na oszczędności energii. Wykonany z odpornego na wstrząsy, pyłoszczelnego i wodoodpornego stopu, inspirowanego Cybertruckiem, Tesla Pi Phone jest bardziej odporny na uderzenia niż aluminiowe i tytanowe konstrukcje firm Samsung i Apple.
Telefon Tesla Pi Phone może naprawdę być rewolucją w Twojej kieszeni. Dzięki Starlink, ładowaniu słonecznemu i akumulatorowi półprzewodnikowemu zapewnisz łączność, gdziekolwiek się udasz. Jeśli jesteś podekscytowany tym, co może zaoferować ten telefon, naciśnij przycisk subskrypcji, ponieważ nadchodzi mnóstwo bardziej szczegółowych treści.